Jeśli nie macie pomysłu na kalendarz adwentowy, to nie martwcie się. Xbox ma mnóstwo sezonowych atrakcji, które zapewnią wam rozrywkę przez cały świąteczny okres. W zasadzie każdego dnia adwentu możecie wybrać inną. Przed wami 24 gry, które wprawią was w świąteczny nastrój. W zeszłym roku Forza Horizon 5 dała graczom szansę na zdobycie wielu świątecznych wyróżnień, podczas których kierowcy szli jak przecinaki przez sosny, cukrowe laski i niewinne bałwanki. Pobierzcie więc grę z Xbox Game Pass i spodziewajcie się kolejnych świątecznych szaleństw. Jeśli jednak lubicie dorzucić odrobinę krwi i flaków do grzanego wina i jemioły, Dead Rising 4 to świetny wybór na rozgrzewającą świąteczną rozgrywkę, zwłaszcza gdy sięgniecie po dodatek DLC Stocking Stuffer. Przemierzajcie centrum handlowe pełne nieumarłych okropności, zamieniając cukrowe laski i choinkowe lampki w narzędzia świątecznej furii. Rozkoszne. W zeszłym roku wszyscy ubieraliśmy naszych Spartan w skórki Peppermint Laughter i jesteśmy pewni, że Halo Infinite zapewni nam w tym roku jeszcze więcej świątecznych niespodzianek. Plus z trybem Forge, który powraca w tegorocznej zimowej aktualizacji, możemy śmiało założyć, że społeczność zgotuje mnóstwo świątecznych atrakcji. Mroczny Rycerz może wydawać się raczej fanem Halloween, ale w Arkham Origins przeżywa niezapomnianą Wigilię, gdy Czarna Maska wyznacza 50 milionów dolarów za jego głowę. Prawdopodobnie nie jest to jeden z ulubionych prezentów Batmana, ale każdy sposób na zbliżenie ludzi w czasie świąt jest dobry. Nawet jeśli mówimy o stercie nieprzytomnych złoczyńców. Użytkownicy Xbox Game Pass mogą wybrać się na biegun północny w Microsoft Flight Simulator i cieszyć się pięknie odwzorowanymi zimowymi warunkami pogodowymi. Uważajcie tylko na przelatujące sanie. W poprzednich latach deweloperzy przystrajali różne punkty orientacyjne w świąteczne lampki, więc kto wie, jakie sezonowe niespodzianki czekają nas tym razem. Jeśli szukacie świątecznej przygody niekoniecznie spod znaku familijnej, to w rozszerzeniu DLC do Saints Row 4 How the Saints Save Christmas ujrzycie swoją ulubioną grupę młodych, dzielnych gangsterów próbujących uratować samego świętego Mikołaja. Ale czy uda im się wykrzesać z siebie wystarczająco dużo świątecznego ducha, by wykonać zadanie na czas? Z waszą pomocą na pewno tak, więc warto wyciągnąć do nich pomocną dłoń. Świat Minecrafta to kolejne świetne miejsce dla użytkowników Xbox i PC Game Pass na spędzenie świąt z całą gamą skórek i modów, które pomogą wprowadzić do gry świąteczną atmosferę. Pokryjcie wzgórza śniegiem, a domy bluszczem, przebierzcie się za Rudolfa i nie zapomnijcie udekorować choinki. To idealna gra, by zbliżyć do siebie rodzinę i przyjaciół w doskonałej klockowej harmonii. Posiadacze Xbox Game Pass otrzymają w tym miesiącu kolejny duży premierowy prezent do Hello Neighbor 2. Ci, którzy szukają świątecznej odsłony tej skradankowej serii, powinni sprawdzić Secret Neighbor. Ten multiplayerowy spin-off wzbogacił się o mnóstwo świątecznej zawartości, która sprawi, że włamywanie się stanie się bardziej świątecznym przeżyciem.
Święta to czas tradycji, więc spodziewajcie się, że wydarzenie Winter Wonderland w Overwatch 2 rozpocznie się tam, gdzie zakończyła się pierwsza gra. Pozwólcie swoim bohaterom wypróbować zimowe stylizacje, bo choć są elitarnymi wojownikami, których nadrzędnym celem jest unicestwienie przeciwników, to zasługują na to, by cieszyć się świętami. A jeśli to nie wystarczy, grajcie jako Mei i cieszcie się chłodem przez cały rok. Być może zaskoczy Was fakt, że seria o brutalnym zabójcy chętnie sięga po świąteczne klimaty, ale naprawdę tak jest. W misjach Holiday Hoarders spróbujcie zlikwidować bandę paskudnych złodziei prezentów, a Santa 47 już stał się jedną z najbardziej kultowych stylizacji w serii. Na szczęście członkowie Xbox Game Pass znajdą całą trylogię, która tylko czeka na rozpakowanie. The Escapists dzięki świątecznemu dodatkowi Santa's Shakedown dostarcza bardzo ponurej odpowiedzi na pytanie, jak Mikołajowi udaje się co roku wyprodukować te wszystkie zabawki. Gracze z nieco bardziej mrocznym poczuciem humoru będą mieli niezły ubaw, uciekając z tej groty. Tylko nie pokazujcie tego dzieciom. Call of Duty oraz Warzone zwykle wypełniają swoje skarpety po brzegi przeróżnymi świątecznymi gadżetami, więc nie zdziwcie się, jeśli w tym roku przy kominku pojawią się jakieś nowe bronie i dodatki. Pewnie nie skakalibyście z radości na myśl o spędzeniu Bożego Narodzenia w lochu. Na szczęście minecraftowa wersja lochów już od lat przechodzi świąteczną metamorfozę dzięki różnym zimowym wydarzeniom i rozszerzeniom DLC. Czas więc ciepło opatulić kostki i przygotować się na trochę świątecznego hack and slashowania. W Destiny co roku odbywa się zimowe wydarzenie o nazwie Świtanie, które daje graczom okazję do zabawy na śniegu i zrelaksowania się po całym tym ratowaniu galaktyki. Skutery śnieżne w stylu science fiction i możliwość porzucania się śnieżkami to zawsze dobra zabawa, a do tego całkowicie darmowa. Mogłoby się wydawać, że mieszamy tu trochę święta i owszem, urocza gra RPG Costume Quest zwykle kojarzy się bardziej z Halloween, ale darmowy pakiet DLC Grubbins on Ice wprowadza ją w świąteczny klimat. Za oknem zima zła, a Fortnite rozpoczyna kolejny z corocznych zimowych festiwali. Spodziewajcie się zimowej metamorfozy wyspy oraz wielu świątecznych skórek i dodatków kosmetycznych, które przypomną wam, o co tak naprawdę chodzi w świętach. Wiadomo, o przebieranie się w zabawne kostiumy i udział w battle royalowych pojedynkach. Zimowa pogoda może nie stwarzać idealnych warunków do jazdy, ale jakoś nigdy nie sprawiało to większych problemów w Rocket League. Zeszłoroczny festiwal Frosty Fest przyniósł graczom worek pełen świątecznych dodatków kosmetycznych oraz tryb rozgrywki w stylu hokeja na lodzie dla tych, którzy lubią się poślizgać. Gry z serii Yakuza naprawdę kryją w sobie wiele i choć teoretycznie opowiadają o życiu w wielkim przestępczym syndykacie, nie brakuje w nich miejsca na świąteczną zabawę. W sezonowych misjach pobocznych nasi gangsterscy przyjaciele biegali po okolicy, zbierając prezenty, a nawet przebierając się za świętego Mikołaja. Sprawdźcie całą serię dzięki usłudze Xbox Game Pass i przekonajcie się, jak wyglądają święta w wydaniu Yakuzy.
Sam i Max potrafią robić dziwne rzeczy, prawda? W jednym z odcinków Beyond Space and Time nasz detektywistyczny duet udaje się na biegun północny, by zmierzyć się z uzbrojonym w karabin maszynowy Mikołajem i spróbować dowiedzieć się, co do choinki się tu wyprawia. Więc jeśli w taki sposób chcecie poczuć magię świąt, to proszę bardzo. Jeśli macie ochotę na odrobinę retro szpiegostwa w czasie świąt, to Dark Side Detective ma dla was misję o nazwie Buy Hard, w której zwykła wyprawa na zakupy kończy się fatalnie, gdy pojawia się ten wstrętny Krampus i zaczyna zamieniać wszystkich w gnomy. Typowe. Święta to czasem bardzo stresujący czas i nigdy nie jest to bardziej prawdziwe niż wtedy, gdy ekran wypełnia się śmiercionośnymi pociskami w świątecznej grze typu Bullet Hell Deathsmiles Merry Christmas in Hell. Chyba nie musimy tłumaczyć, dlaczego uważamy to za świąteczne. Jeśli marzą wam się białe święta, to nie znajdziecie nic lepszego niż snowboardowy symulator Steep. Wskakujcie na deskę, ruszajcie na stok i cieszcie się jazdą w puchu, przemierzając swoją własną zimową krainę. Los Santos raczej kojarzy się z gorącym słońcem, ale GTA Online co roku daje graczom odetchnąć za sprawą zimowych aktualizacji. Dodatkowo dorzucają do niej dekoracje i kilka innych sezonowych prezentów. To dobry pomysł, jeśli chcecie, by wasza kolejna zbrodnia nabrała nieco świątecznego charakteru. Nie chcemy wdawać się tutaj w dyskusję, czy Miasteczko Halloween to film świąteczny czy halloweenowy, więc tylko delikatnie przypomnimy, że możecie zagrać w Kingdom Hearts 2 i wędrując przez świat Jacka Szkieletona zdecydować sami. I jeszcze jedno, to jest świąteczny film. Kolędników brak, śniegu na razie też, ale za to mamy 24 niesamowite tytuły, które wprawią was w tym roku w świąteczny nastrój. Opowiedzcie nam w komentarzach o swoich świątecznych tradycjach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek, żeby jako pierwsi dowiedzieć się o wszystkich niesamowitych rzeczach związanych z Xboxem, które pojawią się po tym, jak już znikną świąteczne dekoracje. Trzymajcie się, cześć!